Rody, go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's.
Dawno temu Telltale Games oraz, yy, yy, oraz Square Enix zrobiło serię które, gier, które miały swoją yy, premierę i były fantastycznymi seriami. The Walking Dead od Telltale Games oraz Life is Strange z, od Square Enix sprawiało, że gry z wyborami zyskiwały nowe życie. Dzisiaj omówimy sobie jedną z takich gier, a konkretniej drugi sezon The Walking Dead. Dlaczego drugi, a nie zaczynamy od pierwszego? Bo pierwszego nigdy nie skończyłem. Ale jest tutaj bardzo ważna kwestia, że jeśli będziecie przechodzili pierwszą, pierwszy sezon The Walking Dead, to jeśli przejdziecie go i dopiero weźmiecie się za drugą część, to wtedy wybory z pierwszej części będą uwzględnione jako poprzednio w The Walking Dead, jako część sagi samej The Walking Dead. Jednak czym są żywe trupy od Telltale Games oraz yy, dlaczego fenomen na nagrywanie tych gier był tak wielki? <clears throat> Pierwszy raz od dłuższego czasu nie będę używał muzyki do danych yy, sytuacji. A jest to spowodowane tym, że Telltale Games y, jakby i recenzje samych gier są dosyć dla mnie osobiste, więc zaczniemy sobie od fabuły. Fabuła The Walking Dead sezon drugiego dzieje się zaraz po wydarzeniach z The Walking Dead. Nie będę ukrywał przed wami, że samą końcówkę The Walking Dead i tego, że Lee nie żyje, już dowiadujemy się od powiedzmy no początku. Ale z takich postaci, które powracają, są oczywiście główna bohaterka Clementine oraz Kenny. Yy, oczywiście możecie również skojarzyć niektóre persony z yy, obozów, których yy, były pierwsze ich yy, udziały były w dodatku czterysta dni później, yy, ale same wydarzenia owe nie mają tam za dużego pokrycia. Są po prostu wystrzałem dla tych postaci, żeby móc opowiedzieć ich historię. Generalnie historia Clementine to jest historia nowej grupy, którą Clementine zbiera sama. I co możemy powiedzieć? O ile w pierwszym sezonie The Walking Dead sytuacja Lee Everetta jako byłego więźnia, który yy, uciekał przed epidemią zombie, tak w dodatkowej historii w sezonie drugim Clementine tak naprawdę szuka swojego miejsca na świecie, jest przerażona, bo zombie dalej y, pałają żądzą krwi i dalej zjadają wszystko, co się rusza, ale też przy okazji są też zmagania z codziennością, ludźmi, którzy chcą po prostu przeżyć. I tak naprawdę tutaj jakby tak jakby historia Kennego, jak i historia ogólnie tych ocalonych, których Clementine zbiera, historia osób, które próbują przeżyć epidemię, którzy, jest tam historia kolejnej dziewczyny, która mm, nie wie, co to jest apokalipsa, coś na rodzaj Ducka z pierwszego sezonu The Walking Dead. Bardzo wiele fabuła może nam przynieść tych, ale jakie są najważniejsze postacie w The Walking Dead sezonie drugim? Pewno was to zdziwi, ale wśród antagonistów, jak i sojuszników możemy znaleźć wiele postaci. W tym, jeśli mnie pamięć nie myli, jest, są to postacie też z tego typowo o korzeniach rosyjskich, nie? Ale są też postacie, z których nie widzieliśmy jako czarno-białe, nie mają to tego ani jakiejś, są tam wyrazy takiej szarości tych postaci. Więc fabuła jest zbudowana świetnie i widać, że wybory, jakie podejmujemy, potem musimy się mierzyć z ich konsekwencjami, jak i tego, jak, jakie wyryją one brzemię na psychice młodej Clementine. Trzeba też powiedzieć, że Clementine sama w sobie nie jest jakąś wielce dorosłą mm, tego w The Walking Dead w sezonie drugim jakąś dorosłą wielce postacią, nie? Bo jeżeli, jeżeli sobie wpiszemy w The Walking Dead sezon drugi, nie? To, to jeżeli wpiszemy sobie Clementine i, i sprawdzimy, ile lat Clementine ma w sezonie drugim, nie? To możemy zdać sobie sprawę, że o ile Clementine miała, była w wieku dziewięciu lat, to tutaj możemy powiedzieć, że Clementine w momencie, yy, gdy Telltale Games wydało drugi sezon The Walking Dead, Clementine ma lat trzynaście, czyli minęło już kilka lat od czasu, gdy Lee Everett wyzionął ducha. Jednak nie przepadł on w mrokach historii, bo widzimy go w wspomnieniach Clementine. To pokazuje, że Clementine, będąc nawet mocno straumatyzowaną i po przejściach, nadal pamięta o Lee. I tak naprawdę mam wrażenie, że Clementine cały czas żywi w nim wspomnienie takiej miłości ojca do córki, bo mogliśmy w pierwszym sezonie The Walking Dead nabrać takiej miłości między ojcem a córką, że Lee tak naprawdę chciał odpokutować swoje grzechy, opiekując się młodą Clementine, niczym ojciec córką, co nie, przy, nie dawało mu łatwego zadania, bo apokalipsa zombie dawała ogromne wyzwania na ten temat, tym bardziej patrząc na to, jak młodą osobą była Clementine i jak bardzo chciała odnaleźć swoich rodziców. W sezonie drugim temat rodziców Clementine przepadł. Jest to jedyny e, powód, dla którego fabułę mogę ocenić trochę niżej, bo temat rodziców Clem nie zostaje wspomniany w drugim sezonie. <clears throat> Jest tylko, że miała ona kogoś, kogo kochała jak y, ojca, nie? Czyli mowa o Lee. Y, czy to dobrze, czy źle, to zależy od waszego punktu widzenia. W mojej opinii y, Clementine to postać, którą bardzo fajnie zbudowano na mm, tym. Ale żeby omówić sobie bohaterów, to muszę sobie na to wszystko zerknąć po raz kolejny.
You gotta help me find the strength to forgive you.
Bonnie.
<clears throat> Moi drodzy, postaci jest trochę, więc zaczniemy sobie od najprostszej i omówimy sobie je po kolei. Jeśli chodzi o postacie pierwszoplanowe, które grają, to jakby nie da się tutaj ich e, określić w e, odpowiedni sposób, dlatego że postaci z The Walking Dead sezonu drugiego jest po prostu za dużo i musielibyśmy naprawdę się mocno potrudzić, żeby ten, żeby móc podziałać trochę z tym sezonem The Walking Dead. Clementine od Telltale Games została zapamiętana przez nas w czterech wszystkich sezonach, w których brała udział. Nie brała udziału w jednym, którym była Michonne. Ten jakby ta część jest jakby tak zwanym chyba spin-offem. Jej ojciec Ed oraz Diana jako matka umarli w pierwszych, jednych z pierwszych dni pandemii i Clementine zaczęła opiekować się po śmierci Kennego A J-em. Mówię to w dosyć krótki sposób, dlatego że historia Clementine jest tak długa, że możemy ją jakby konstruować na wszelkie możliwe sposoby. Jest po prostu tak wielka, ponieważ Clementine była od początku historii znanej z The Walking Dead i przeżyła bardzo długi czas. Oczywiście możemy powiedzieć jasno, że Jeśli chodzi o Clementine, no to tutaj możemy dość jasno powiedzieć, że w The Walking Dead sezon drugi poznajemy ją jako już trzynastoletnią dziewczynkę. Czy tak, czy jak, że tak powiem, Clementine miała łatwe życie? Zapewne nie, bo jakby to powiedzieć, Clementine przez całe swoje życie przebywała w drodze, a też długo osoby, które ją otaczały, nie akceptowały też Lee Everetta, czyli jej opiekuna, który był jednocześnie poszukiwanym przestępcą. Więc jeżeli chodzi o Clementine, to dużo można byłoby o niej powiedzieć. Choć w trakcie tego wszystkiego to można by, można powiedzieć, że Clementine może zamieszkać w Wellington w zależności od naszych wyborów z sezonu drugiego. Ale to, czy Clementine jak będzie żyła dalej, nie, to już zależy od tego, jakie wybory w dalszych sezonach podejmuje gracz. Generalnie Clementine przez pewien pierwszy czas apokalipsy nie konfrontowała się zbytnio z zagrożeniami w postaci zombie, aczkolwiek po drodze Lee Everett nauczył ją, jak musi, jak ma działać, żeby przeżyć. Ponieważ pod naporem pewnego, powiedzmy, bezdomnego zamieszkującego pociąg towarowy, który musieli usunąć w pierwszym sezonie, Clementine on powiedział na jej temat tyle, że jeśli jej nie nauczysz żyć, zginie podczas apokalipsy i pociągnie cię za sobą. Przez co dzięki temu Lee wyszkolił Clementine tak dobrze, że przeżyła ona bardzo długie lata. I w trakcie sezonu drugiego mogliśmy ją poznać jako ciekawą liderkę lub osobę, która do jakby pozwala rzucać sugestie, ale jednocześnie nie nakazuje nikomu podejmować pewnego ryzyka, nie? Drugą postacią, która urasta do miana legendy i praktycznie jest z nami aż do sezonu trzeciego, jest Kenny. Kenny jako jeden z opiekunów Clementine, i, a wcześniej rybak, który wydawało się w pierwszym sezonie zginął. Podczas drugiego sezonu widzimy go jako personę, która nawiązała sobie życie na nowo i Prawda jest taka, że razem z Saritą, która była jego dziewczyną, da, założył jedną z grup, z osad, które żyły wed-, na górze, aby radzić sobie z zagrożeniami, które czasami zawędrowały w ich skromne progi. Kenny generalnie jest personą pełną miłości i dobroci, chociaż potrafi okazywać też okrucieństwo, jeżeli sytuacja tego wymaga. Czy Kenny jest osobą permanentnie dobrą lub złą? Według mnie Kenny raczej jest w odcieniach szarości. Dalszą personą, o której warto powiedzieć, jest Christa. Christę możemy kojarzyć z pierwszego sezonu The Walking Dead, gdzie pomagała ona Lee razem z Omidem. Generalnie i Omid i Christa, i Christa jakby ostatni raz ich widzimy właśnie w sezonie drugim i na początku sezonu drugiego Omid niestety, mając trzydzieści sześć lat, umiera, jak, o, jakby będąc poślubionym przez Ken, przez Christę, nie? A jakby czy obecnie jest zombie? Tego nie wiemy, aczkolwiek prawdopodobnie tak. Z kolei Christa prawdopodobnie żyje i miewa się świetnie. Jednak jej wątek urwał się w pewnym momencie. Następną postacią z gier jest Bonnie. Bonnie jest personą, którą mogliśmy zobaczyć w dodatku czterysta dni w The Walking Dead sezonie pierwszym. A potem była ona jedną z członkiń yy, obozu Carvera, który był po prostu tyranem i jako jedna z nielicznych yy, się mu zbuntowała. Drugą taką personą, którą, yy, którą możemy tak nazwać, była Jane. I o Jane mogę powiedzieć wam nieco więcej. Generalnie, jeśli chodzi o Jane, to jeśli o to chodzi, no to Jane należała do person, które robiły to, co konieczne, aby przetrwać. I próbowała to przekazać też yy, Clementine. Niestety często, gęsto jej działania były w sposób wręcz okrutny. Yy, czy przeżyła, yy, czy nie, to nie miało w sumie znaczenia, bo jeśli przeżyła, to zmieniła się w zombie podczas trzeciego sezonu The Walking Dead, będąc w ciąży. Z kolei po, jeżeli pozwalaliśmy ją dobić Kenemu w drugim sezonie, no to jej historia raczej była jasna i na krótką metę. Następną postacią, którą możemy omówić, jest Sara. Sara jest generalnie personą, która była Wzorowana trochę na Ducku, która nie rozumie epidemii zombie i bawi się dobrze, robiąc wszystko na opak swojej rodzinie. Co doprowadza niestety do śmierci takiej ojca, jak i później jej samej, będąc albo zeżartą przez zombiaki od razu, albo w późniejszym terminie. Generalnie jej brak przygotowania do apokalipsy zombie sprawiał, że była tylko tak zwanym piątym kołem uwozu i prawda była taka, że mogliśmy ją trzymać tylko ze względu na to, żeby nie, żeby Clementine nie stała się po prostu zbyt brutalna. Ym, aczkolwiek według mnie jej, powiedzmy, jej obecność lub nie jest bez znaczenia. Ym, jedynie co to możemy powiedzieć jasno, że Sara należała do osób impulsywnych, ale jednocześnie też bardzo przerażonych obecną sytuacją, gdy ją wreszcie zrozumiała. Następną personą jest Luke. Luke, który przemówił do zimnego serca Jane, ale jednocześnie utopił się podczas przemieszczania się przez zamarznięte jezioro i sprawił, że Clementine prawie zamarzła. Dalszą personą, o której mowa, jest A J, Alvin junior, syn Rebeki i Alvina z drugiej części The Walking Dead, której Alvin zginął bodajże właśnie w zamordowanym przez Carvera, a z kolei Rebeka miała o wiele ciekawszą historię, bowiem donosiła dziecko do końca, ale umarła tuż po porodzie. W tym momencie zmieniła się w zombie i Clementine, nie wahając się ani chwili dłużej, pociągnęła za spust, zabijając ją na miejscu. Niemniej jednak wywołało to liczną strzelaninę, w której zginęło mnóstwo ludzi, ale sam A J przetrwał. Później, będąc za niego odpowiedzialnym, Kenny i Clementine zajęli się tym dzieckiem. Dalszą personą jest William Carver. Carver był generalnie liderem jednej z grup, aczkolwiek był on kompletnym tyranem, który nie przejmował się tym, co robi. Efekt tego był taki, że wielu ludzi nastawiło się przeciwko niemu i się zbuntowało, w tym Bonnie i Jane, przez co też Carver zginął w natarciu zombie, zabitym przez grupę Clementine. Dalszą postacią jest Arvo. Arvo, którego mamy wybór albo puścić z zapasami, częścią zapasów, albo nie. Generalnie on później napada na nas ze swoją grupą, której przewodzi jego siostra Natasza. Natasza generalnie zostaje zabita podczas wymiany ognia między grupą Clementine a grupą Nataszy, przez co po chwili zmienia się w zombie i W tym momencie Arvo znienawidzi Clementine, przez co nie będzie miał zawahania pociągnąć za spust, by ją spróbować zabić. To mu się nie udaje finalnie, ale to doprowadza nas do dosyć ciekawego wniosku, czy dobrze postąpiliśmy, puszczając go. Hmm. Więc to jest tak podsumowując część osób z grupy Clementine i wielu innych grup, które pojawiły się. Sami przyznacie, bardzo wiele bohaterów, których mogliśmy widzieć bardziej lub mniej. Czasem widzicie go na niektórych z nich na prześwitach trailerów. Ale teraz przejdźmy do tego, jaki był gameplay.
Go on. You don't.
I just want to survive, and that means picking the right sides.
You know what it
<clears throat> Pora omówić sobie dwie następne kwestie, czyli gameplay oraz to, w jakich językach możemy spotkać The Walking Dead Season Two. Dlaczego jest to tak istotne, jeśli chodzi o język i dlaczego jest to tak istotne, jeśli chodzi o gameplay? Dlatego, że jeżeli byśmy mieli omawiać to osobno, to mielibyśmy tak krótkie tego, mm, tak krótkie rozdziały, że nie miałoby to sensu. Natomiast jeśli mówimy o The Walking Dead drugim sezonie, który był notabene wydany w dwa tysiące trzynastym roku, to y, możemy powiedzieć dość jasno, z czym mamy do czynienia, nie? Y, I jeśli możemy powiedzieć, są dwa języ- wersje językowe, w których możecie dostać The Walking Dead, z czego jeden nie jest w, powiedzmy dostępny od razu od ręki. Już wam tłumaczę, o co chodzi. Generalnie The Walking Dead <coughs> drugi sezon został wydany w języku angielskim, co sprawia, że aby móc w to zagrać, musicie albo A. Yy, umieć język angielski na tyle, by być komunikatywnym i rozumieć, co, jakie konsekwencje przyniesie show dane wybory lub strzelać, lub też B. Dodajecie spolszczenie, które jest z graj po polsku kropka p l. Dzięki temu polska scena YouTube'owa mogła nagrywać The Walking Dead z pełnymi konsekwencjami własnych wyborów. Ale i przez to właśnie jest to dosyć ciekawe, kiedy moderzy naprawili coś, co powinno być od początku. Ale jaki wobec tego jest gameplay The Walking Dead sezonu drugiego? Widzicie, gameplay, jeśli chodzi o The Walking Dead sezon drugi, to jest on na tyle fajnie zrobiony, że jego, jego wybory mają faktyczne konsekwencje. To nie jest przykład tego, gdzie na przykład macie Life is Strange, powiecie coś złego, machniecie ręką i cofniecie czas. Nie. Jeśli dana postać się na was obrazi w The Walking Dead, to musicie mocno się postarać, żeby odzyskać jej zaufanie. To też nie do końca zawsze się udaje, a niektóre konsekwencje prowadzą wręcz do śmierci niektórych bohaterów. To więc sprawia, że zawsze podejmując jakiś ważny wybór, musicie powiedzieć, a co by się stało, gdybym zrobił inaczej, zrobił, zrobiła inaczej, nie? Więc w takim wypadku bycie neutralnym nie zawsze się udaje. I gameplay The Walking Dead to jest ciekawa przeplatanka, ponieważ dokonujecie rozmów, gdzie możecie dokonywać błahych wyborów albo też kluczowych wyborów. A przy okazji jest to gra w chodzenie i znajdywanie oraz rozwiązywanie niektórych łamigłówek, które przynoszą różne efekty w danym momencie. Jakie? To zachęcam, żebyście się przekonali sami. A więc przejdźmy do podsumowania. Jaką grą jest The Walking Dead sezon drugi? Powiem wam, że zrobić podsumowanie gierki przygodowej jest dosyć ciężkim kawałkiem chleba, ale spróbujmy. Podsumowywując, jako gierka przygodowa The Walking Dead sezon drugi prezentuje się nad wyraz dobrze. Generalnie jedyne, do czego można się przyczepić, to to, że Telltale Games w sumie nie zrobiło polskiej wersji językowej, aczkolwiek pokazanie apokalipsy zombie w wersji komiksowej było jak dla mnie strzałem w dosyć fajny sposób. Raczej nie ma co się spodziewać, że The Walking Dead będzie sezon piąty, dlatego że po pierwsze A, nasza Clementine pozostaje jedną wtedy z nielicznych żywych osób, a po drugie B ma odciętą nogę, przez co nie jest w stanie już walczyć raczej z zombie. Jakby fabuła The Walking Dead sezonu drugiego jest bardzo bogata w ciekawostki i różne odniesienia popkulturowe, jak i też przygody, a także, tak jak w, przyzwyczaiło nas Life is Strange, do odcinkowej tego, do odcinków, jakbyście oglądali niczym serial taki komiksowy. Dużo jest zombie, jest to gra bardzo mięsista i z ciekawymi konsekwencjami oraz wyborami, co daje nam dosyć wysoki wachlarz możliwości dotyczący tego, co nas może czekać w danym epizodzie. I za każdym razem, grając The Walking Dead sezon drugi, martwimy się o to, co nasza młoda protagonistka będzie musiała przeżyć w danym momencie.
Ja jako osoba, która przeszła The Walking Dead sezon drugi, bardzo chwalę sobie tą część i naprawdę bardzo mi się podobała. Zachęcam Was do zrobienia tego po swojemu, bo wiele podejść może być różnych i może mieć różne konsekwencje. Oczywiście, tak jak w przypadku Life is Strange'a, do którego najlepiej jest odnosić The Walking Dead, to tutaj każdy, nie, każdy wybór może mieć swoje konsekwencje, które poznajemy w dłuższej lub krótszej perspektywie czasu. Niemniej jednak brak możliwości cofnięcia czasu sprawia, że The Walking Dead gra się o wiele ciekawiej, bo tu nie, póki nie powtórzymy danego epizodu albo nie zmierzymy się z konsekwencjami kilka epizodów później, to nie wiemy, co tak naprawdę zrobiliśmy jako Clementine. Warto zagrać tak, jakbyście sami postąpili jako nasza protagonistka. Niemniej zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Ja sam mogę polecić wam gierkę jako z ciekawą fabułą, fajnymi bohaterami, zapadam, jakby i zapadających w, powiedzmy w głowie klimatów oraz strachu i pewnego rodzaju horroru, którego, którym The Walking Dead jakoś jest, ale jest to horror taki przygodowy, którego można się wystraszyć w niektórych momentach, ale to bardziej bojąc się o naszą protagonistkę. Zachęcam do własnego przeżycia tego, co ja przeżyłem grając jako Clementine. Z czystym sercem wam polecam jako gierka dziewięć i pół na dziesięć. Ten urwany wątek Christy oraz rodziców Clementine trochę mnie, e, trochę mi wadził wokół, ale nie było aż tak do końca źle. Zachęcam do własnego e, tego, do własnego przeżycia tej jakże fantastycznej przygody mimo upływu lat. I oczywiście pora na reklamę. Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Arkady Solskiego, w tym Krew Kamienia, Serce Lodu, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lat. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz, follow na Instagramie, Twitchu. Trzymajcie się, hej, hej, papatki.